12, południe za nami. Bardzo serdecznie witam wszystkich mieszkańców naszego miasta. Witam gości, którzy przybyli na obchody święta naszego miasta. Bawimy się już od 3 dni. W piątek był Dzień Młodzieżowy. Wszystkie atrakcje, które zdarzyły się, były dedykowane naszej młodzieży i wszystkim gościom, którzy przybyli do naszego grodu. W dniu wczorajszym obok wielu atrakcji, wielu występów zagrał Jacek Stachurski. Myślę, że gusta wszystkich zaspokoił. A w dniu dzisiejszym bawimy się już od godziny 10, bo o godzinie 10 rozpoczął się turniej szachowy o Puchar Burmistrza naszego miasta. Dzisiaj, jak Państwo widzą, koncert Namysłowskiej Orkiestry Dętej, a na Błoniach Namysłowskich spotykamy się około godziny 16 i tam pierwszy festiwal sobowtórów muzycznych. Atrakcja, której jeszcze w Namysłowie nie było. To wszystko przed nami. Serdecznie zapraszam do wspólnej zabawy. I przed nami, zgodnie z obietnicą, Namysłowska Orkiestra Dęta.
Witamy brawami w Namysłowie.
Witam, bardzo mi miło. Fantastycznie to zrobiłeś, Daniel, naprawdę. To było o mnie wszystko? Dobrze. Nauczę się sam, żeby umieć to powtarzać.
Czytałem swoje CV, ale tak pasowało akurat.
Aha, tylko zmieniłeś imię. Macham, macham do tych wszystkich, którzy sobie tam siedzicie. Mam nadzieję, że chwilę będziecie jeszcze siedzieli, ale potem podejdziecie bliżej. Tak, tak. Słońce zamówiłem z Warszawy, specjalnie przywiozłem ze sobą. Po drodze cały czas mi towarzyszyło, więc gwarantuję, że będzie pięknie. Myślę, że znalazłem się tutaj słusznie i będę się bawił razem z wami, a naprawdę dzisiejszy wieczór, sam wiesz, Daniel, że wprawdzie nie ma wielkiej gwiazdy, to prawda, ale to, co usłyszycie i zobaczycie, prawdopodobnie powie wam, ha, to był chyba nawet najlepszy dzień, bo wiadomo, że wczoraj Stachurski zrobił show, no bo jest showmanem i jest wielką gwiazdą, ale dzisiaj ci wykonawcy, którzy są, zadziwią was. Ja widziałem te dwa zespoły i jeżeli zamkniecie oczy, nie będziecie patrzyli, to będzie wam się wydawało, że to są oryginały. Są naprawdę fantastyczni, więc dzwońcie jeszcze po znajomych.
A jeśli otworzycie oczy później, to okaże się, że są jeszcze lepsi, bo młodsi, przystojniejsi, piękniejsze.
Są młodsi, niektórzy są lepiej ubrani niż oryginały, także to będzie fantastyczne. Dzwońcie po znajomych, bo to jest wieczór, trzeba tutaj być w tym miejscu, jedyna taka okazja.
Ja widziałem gdzieś na Błoniach Namysłowskich kręcili się ci, których nie można się doprosić, by wystąpili razem od tylu lat, czyli zespół ABBA chodzi sobie gdzieś po naszych Błoniach Namysłowskich. Jest też szwedzki duet Roxette, dobrze znany nam. Kto to jeszcze?
Cały świat jest tutaj, słuchaj.
Michael, tak tu będzie pewnie.
Jest Michael i to zdziwicie się, jak zobaczycie Michaela.
Jest Michael.
Oj, zdziwicie się bardzo.
A podobno żyje, bo Stevie Wonder go widział. Tak, także Michael dzisiaj na naszych Błoniach Namysłowskich.
Jako jedyny, tak. Będzie coś po polsku też przecież.
Tak, Dżem.
Będzie dżem? Tylko dżem, czy coś jeszcze?
Rysiu Rydel, ekipa.
Tylko dżem, tak? Nie będzie nic więcej polskiego?
No i nie, będzie Lady Pank.
A, no będzie Lady Pank, jak sami wiecie, jak gra Lady Pank, to nie wiadomo, czy zagra.
Panasewicz, Borysewicz.
Natomiast ten Lady Pank wiadomo, że zagra, więc to jest od razu duży, duży plus, że będzie na pewno ten koncert, nie będzie takiego znaku zapytania.
A Lady Pank jest bardzo lubiany w Namysłowie.
Tak?
Tak, mam przyjaciół w Namysłowie, wiem, że u nich w domu jeszcze na kaseciakach Lady Pank.
Oczywiście to fantastyczny zespół, jako że jestem zaprzyjaźniony, mogę sobie lekko pożartować, bo oba Janki by mi to wybaczyły i nie byliby źli, chociaż wiadomo, że są już trochę zmęczeni, więc nieraz nie dają rady. To ten zespół, który będzie grał Lady Pank, da radę Więc tak jak wam powiedziałem, słońce jest, proszę bardzo, chmury się rozstąpiły, Namysłów żyje, słyszycie nas? Jesteście tam? Jesteście? Hej, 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 hej!
I work all night, I work all day to pay the bills I have to pay. And it's sad. And still there never seems to be a single penny left for me. It's too bad. In my dreams I have a plan. If I got me a wealthy man, I wouldn't have to work at all. I'd fool around and have a ball. Money, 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 must be funny. It's a rich man's world. Money, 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 always sunny. It's a rich man's world. Aha! All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. It's a rich man's world. A man like that is hard to find, but I can't get him off my mind. And he said, and if he happens to be free, I bet he wouldn't fancy me. It's too bad. So I must leave, I'll have to go to Las Vegas or Monaco and win a fortune in a game. My life will never be the same. Whoa. Money, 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 must be funny. It's a rich man's world. Money, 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 always sunny. It's a rich man's world. Aha! All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. A jeszcze raz. Money, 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 must be funny. It's a rich man's world. Money, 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 must be sunny. It's a rich man's world. Aha! All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. It's a rich man's world.